Wouldn't it be nice living life like everything was a party? Only eighteen years deep and now we're getting
Hej, cześć, witajcie w kolejnym...
Żartuję!
Co?
Żartowałem.
Nie.
No ale no żartuję, że nie na...
<laughs> Halo.
Ej, tu... Mm.
Halo?
No halo, no. Ej, co on, Boże, co to?
Dobra, dobra. Już nagrywasz?
No już dawno.
O Jezu, ham. Dobra, to hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Oczywiście standardowo ten, tą serię nagrywa Proxor, tak żebyście się nie zdziwili ci, co jeszcze wcześniej na, naszych odcinków nie widzieli. To jest seria Minecraft Multiplayer na modach. Gramy tutaj na modach multiplayer, które sami instalujemy. Nie jest to żadna paczka, ani Tekkit, ani jakiś Yogbox, ani Yogbox i tak nie ma na multi, ale mniejsza. To żadna paczka, my sami po prostu znajdowaliśmy mody. Na, dajemy paczkę modyfikacji zawsze, gdy kończymy sezon. Ten sezon jeszcze trochę potrwa, tak więc no. A dzisiaj, cicho się, dzisiaj idziemy, cicho.
A teraz... A teraz mu dajcie wody na przepłukanie gardła. No spadaj ode mnie, no, ćwoku.
No nie, ten miecz wziąłem, to ten miał być. Ham, dobra, cicho, no dobra, cicho.
No spadaj, no.
Proxor, przywitaj się, bo nie miałeś okazji.
Ja się, co mam się przywitywać?
Nie miałeś okazji.
<laughs> Spadłem z góry i mi wystarczy. Już dzisiaj ty mnie zabiłeś za duży raz.
<laughs> Nie zabiłem cię.
A nie, a, a shotguna na pysk kto dostał?
Że, że...
Przepraszam bardzo.
No to moja wina, że ten, że tak się jak zombie chodzisz?
No. Subcio się zombiaka przestraszył i mnie, mnie prawie zabił.
No bo ty masz taką maskę, chodzisz.
Cześć, kura. No cześć, jak tam leci u ciebie? Cześć. No. No pa, dupo się odwróciła do mnie, co za...
Policja. Zostaje pan wgryziony w serię D T T Mobilne.
No chodź tu! Się oddal od tego mikrofonu.
Chłopie, bo też tam coś tam, nie ma.
No co ty robisz w ogóle? I co on... Ej, czemu jesteś Steve? <laughs> O, już nie.
No co, rozebrałeś mnie jeszcze, co za ham.
Tu, tu jesteś. Zboczeniec na golasa tu przyszedł. Gdzie mamy to coś, coś? Gdzie to było?
Tam gdzieś coś, no nie wiem.
Gdzie to było? <laughs>
Ty tam, ty to stawiałeś przecież.
No tak, ale gdzie? No bo już zapomniałem.
Nie wiem, dziwnie cię słyszę.
Czemu?
No bo pech. Tam gdzieś.
Ej, to gdzieś tu chyba, nie? Za tą skałą.
O, gdzieś tu.
Jest, jest to jakaś szpara?
A, nie powiedzieliśmy co, co idzie, a to właśnie. Ehm, idziemy do moda prehistorii.
A, przycięło mnie. A, co mnie tu tak nie przy tym?
Boże.
Ej no, Felek.
Boże.
Ej no, ty nie mnie.
<laughs>
Ej no, ej no, co jest?
Jezus, wziął jakiegoś złoma i nagrywa.
Chwila, dobra, przeszło. Ale mnie cięło, o stary, pięć F P S ów.
E, tak, to nie wchodź jeszcze tam. E, tu, to jest e, mod, Prehistoric mod, e, czyli tam znajdziemy jakieś dinozaury, coś tam, coś tam, gdzieś tam. Wchodzimy?
Czemu on kurwa, tam takie supcie duże chodzą?
Dobra, wchodzimy.
No to wchodź.
Uwaga. O, dobra, jestem.
Poczekam, czy się nie zbugujesz tam przypadkiem. E?
Zbaguję. No właśnie, ty się na pewno zbugujesz.
Gdzie my jesteśmy? Czemu nas gdzieś w ogóle wydupcyło?
Halo.
Gdzie my jesteśmy? Ej, co to jest za miejsce? Ej, masz, masz w ogóle ten jeść?
Czekaj, oznaczę tutaj.
A no ja też.
Powrót.
Weapons. Add. Powrót. Okej. Lecimy, dawaj.
Dobra. W którą stronę lecimy? I tu macie piękne góry.
No, w krzywo.
Powinny dinozaury chodzić.
No. A ja mam...
Powinny chyba, nie?
Aha, nie pokazaliśmy jeszcze diamentów.
A, a właśnie. Mamy kilofy, właśnie. O, spadaj.
Patrzcie na... Mamy takie kilofy zenchantowane, to są kilofy z yy, obs obsydianowe, z obsydianu.
O takie. Effic-, efficient, nie wiem, co się czyta.
Yy, I mamy tak szczęście, szczęście trzy, niezniszczalność trzy i wydajność pięć.
Ef-, efficiency.
Znaczy ja przynajmniej mam, on tam nie wiem, nie ma.
Efficiency. Jak to się czyta w ogóle? Nigdy nie czytałem.
Efekt, efekt, yy, chodź.
Nigdy nie czytałem tego <laughs> słowa. Effic-, efficiency.
Chodź.
Jakoś tak.
Efekt pięć,
Efektywność.
no.
Niech wam będzie. Co? No nie czytałem tego słowa nigdy.
Wydajność.
Nawet nie słyszałem, jak ktoś mówi.
Patrz, tutaj mamy wodę taką kolorową.
Drzewo mamy. Co to jest ta kolorowa woda? <laughs> Dzięki ci bardzo, jak to kolorowo.
<laughs> Dobra.
Tęczowa woda.
Tam jest jeden kolor. O ty ha.
To nie ja, to, to woda cię zatruła.
Ej, no nie. No na pewno.
To woda.
I co mi tak odrzuca?
No.
Ham po prostu.
<laughs> Ryba cię od, od dołu tą w krocze ugryzła.
Aha! Patrz, co jest.
Coś tu pod wodą jest, jakaś rybka. No widzisz, mówiłem, że ryby są.
Pirania.
Nie chciałeś mi wierzyć.
Pirania.
Czy nie, to nie jest pirania, bo to nie ma, nie ma mordki nawet.
Cześć. Dobra, nie, nie ten.
To ma, to ma, to ma wacka z tyłu, <laughs> ale nie ma przodu.
No patrz. Uciekam, co robisz?
No to bokiem lata, tak, znaczy chodzi, pływa.
Weź to. A, mam. Muszelki mam.
Patrzcie, patrzcie.
Ej, patrz.
Co masz?
Chcesz jedno?
No po co mi muszelka?
Masz. No widzisz.
Jak, jak brzmi w środku? Można zjeść ją?
Nie.
Tak.
Tak zjeść muszelkę, no.
O!
Weź, w ogóle ty jak chcesz.
Niech ona na wolności będzie. Może jakiś ślimak zadomowi się.
P, Katują koty. A w ogóle to jest strasznie płytko tutaj jest.
Gdzie koty? No płytko.
Takie ten.
To taki, wiesz, bezpieczeństwo, żeby supcie nie utonęły takie.
Um, masz jajem.
Jakie jajko? Jajko!
Jaje masz!
Jaje masz? Gdzie? Co ja mam?
Skąd mam wiedzieć? Ty to w ogóle się mądrzysz, jakbyś, nie wiem, był u siebie, czy... Kim ty jesteś w ogóle? Znacie ktoś? <laughs> Można? Można? Katują koty. O patrz, drzewno weźmiemy do domku.
A głowa cię nie boli?
Trochę, a co? A ciebie?
Nie. A kilofem ścinam wszystko.
No ja też, o, ty szybka jesteś.
No menno, wchodzisz mi pod kilof.
Ty mi wchodzisz zawsze pod shotguna.
Tak, no co tak?
Odejdź, bo mam H P.
Jasne, pod shotguna. Ej no!
No co robię? <laughs> Zaciąłem się, no bo...
Ćwoku. Jo.
Nara.
No chamie. Chamica społeczna. Nie ma, bo ja mam tę odporność.
Tak, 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 ja ci dam. To jest cham jeden, no mówię wam, on podszedł mi i mnie z młotka huknął w łeb.
No niechcąco.
Bez przyczyn, ja się stanąłem, żeby coś sobie wszamać. On podszedł i mnie z młotka huknął.
Ale... Ale najlepsze z shotguna. Aha, bo by, oni pewnie wiedzą, o co chodzi, bo my sobie w Warzy graliśmy. I, i ten, i ten, ten podszedł mi tu, przestraszył mnie, a potem się dziwi, że, że ten... O fuck!
No, a Supcio się, od...
A to dinozaur, on chyba jest...
Supcio się odwraca i od razu na dzień dobry, przy na przywitanie z shotguna <laughs> kogoś traktuje.
Dobrze. Masz szczęście, że nie, że nie dostałeś w łeb.
A co tam?
O fuck, bije mnie, co za hop.
Ja wychodzę z poczty, listy wysłałem, ten z młotka mnie. <laughs> Ja przez okno wyskakuję. Ale nie ubijesz go chyba. O.
Co nie, szybko.
Jara się. Ty jesteś bloker, a ja z dystansu będę.
Jest, mam, mam.
Oj.
A!
A to myślałem, że to jeszcze jakiś stały, jakiś cygan jeszcze biały taki.
Chamica społeczna. Chamica społeczna.
No to wiesz, no.
Mam jedno serce.
No to się ulecz. Było arma wziąć. Mor.
Właśnie, gdzie ja mu mam? Przecież zakładałem na siebie.
Zostawiłeś pewnie.
<laughs>
Albo ci zniknął, tak jak mi przypadkiem jakoś coś. Ale zaraz się pojawił gdzieś tam.
To ja bez armoru ciągle siedzę i potem się dziwię, że tak szybko.
Tam drzewka fajne są, drzewa.
No, takie dżunglowe, dżunglowe.
Chodź, chodź po drzewa.
To tak jakby normalny świat, tylko ten. Yy, World taki generowany z bety.
Nowe... To jest stone? To jest stone chyba, nie? Czy to nie jest stone?
No tak. To jest normalny stone, no.
No to nie jest Bridges, nie.
Co?
Bridges. Wczoraj, wczoraj na live ten gadał o, o coś tam o brightness i mówię Bridges.
Spadaj stone. Spadaj z bridge, co ty chcesz od bridge?
Mi się przypomniało to. Dobrze, jak ktoś mówi teraz brightness.
Ja, ja, na jakąś tam mapę wtedy Escape'a przechodziliśmy, nie? Kiedyś.
No i mi, mi się przypomina zawsze, jak ktoś mówi brightness.
W garniturkach.
Ej, no co ty robisz?
No nie wiem, w garniturkach byliśmy, pamiętam.
No tak, ktoś mówi brightness, a no Bridges, znam Bridges. O, jest wyjście, masz wyjście.
Nasz Bridges? To ten z Moskwy, nie?
No.
O, jest ten nasz, pamiętasz?
Kto?
Tamten któryś. Powiedziałeś, że z pierwszej, pierwszego naszego sezonu? O, już nie ma go, dobra.
Kogo? Co? O czym ty mówisz?
No bo leciał yy, pterodaktyl.
O czym on mówi do mnie w ogóle? Pterodaktyl był z nami?
Pterodaktyl, tak.
Pterodaktyl był z nami?
No a co? No chamico społeczna!
No wchodzisz pod kilofa.
Idź sobie.
Czemu ty nie masz zbroi, co żeś narobił?
No bo to przecież ciebie zabrałem. Mam za to fajnego kilofa.
Się liście niszczy szybko. Ej, co to za trawka? Ty.
Nie wiem, palisz mąż.
Ty dawaj ją.
Chłopie, co ty polisz?
Ty jakieś nasiono. Jakiś kurde. Jakieś takie zabronione trochę. No, no, nie wstawić nie można.
Nie ma tu aż takich...
Zostawię, bo jeszcze mnie zamknął.
Aż takich bardzo jakichś ciekawych rzeczy.
Grzybki, halucynki.
Nie.
O kurde. Też nie można jeść, ale mam mięsko za to. Ej, lata tam ten śmierdziel.
Trollu!
Co?
Lata tu nad tobą. Się zje zaraz. Podjaram go. Jak to się stało, jak ja w niego celowałem? To my zaraz wrócimy.
Ja. <coughs> Ten upek mnie zabił.
Przyszło. Ej, zacięło. Nie. E, I, U, E, A. Dobrze.
Dobra. A to ty, a...
Ej, miałeś z... Nieważne.
W ogóle wziąłem zbroję sobie.
Czemu? Czemu nie masz jej na sobie?
Mam na sobie.
Nie masz.
No znowu coś się zbagowało. Ej, znikła mi.
<laughs> Zbroję mu się palił.
Co to ma być? Kolejną zbroję straciłem. Ale miałem ją na sobie chyba, nie wiem, potem zobaczę na filmie.
Mm, nie wiem.
Wcześniej. Potem, teraz znowu po nią poszedłem i teraz znowu jej nie ma. No i no, to jakieś, nie wiem, dziwne lol.
Co za troll. A ja dźwięków nie mam z gry w ogóle.
Ja też. Może, może tu nie ma. Daj stopa, daj stopa.
Chwila.
No, co było, bo o czym...
Ej, no znowu mnie przycięło.
Boże, masz za słabego laptopa.
No czekaj, bo... A, wyłącz ten deszcz. To nie od deszczu, to tylko...
Deszcz.
O, dobra, już przeszło.
Wyl się deszcz.
Coś mnie tam... Coś mnie tam...
A psik, sorry. To nie ja, właśnie.
O, on se ciula, on se ciula.
Dobra, w sumie tu nic takiego ciekawego nie ma.
Dostał raz, ale jeszcze zaraz dostanie znowu.
Nic tu ciekawego aż tak nie ma, więc możemy iść, powrócić i pokazać diamenty. No weź, bo mam dwa i, dwa i pół serca mam.
A mam cię. Dobra, możemy iść po diamenty, ale jest czterysta metrów.
O, ważka, czekaj, ważka, patrz.
Cicho.
Strzelaj w nią. Ją można jeść. Boże, co za kaleka.
Cicho. No, co ona tam siedzi? Ja nie, nie trafiam ją i nic.
No bo to weź ją.
Idę ją sieknę w łeb. I ona się wbiła w tą.
Tam jedna jest. Właśnie tu jest jedna, patrz. Ona nie żyje chyba.
O, leci. Poszła. Poszła w ziemię, twardo.
Nie wiem, zbugowany.
I ona się coś porąbało jej się.
Tu jedna jest, ale widocznie ma zbagowane coś. Dobra, dawaj, lecimy tam.
No chyba.
Może bo tam pterodaktyl jest. Tą ważkę można jeść.
Ja, a ja ją chcę wziąć, spróbować. No ona leci tam, gdzie się pokopie.
Patrz. Co?
<laughs> Co za troll.
Dobra, dawaj.
Co on robi w ogóle?
Idziemy tam.
Ej no, ała no.
Tam.
Cześć, cześć, już idę. I ziarenka mam. Melon. Skąd je mam?
Skąd tu masz melona, hopie?
Hop, hop.
A jak będzie mnie na nagraniu za, za cicho słychać, to się... Nie wiem.
Ja co się tak tu skacze daleko?
Co?
No to coś tak dziwnie tak się skacze.
Boże, bo nie umiesz skakać i skaczesz.
Myślisz, że tak szybko się skaka?
No skak... A, a jakie kakao?
Ty nie... <laughs> No kakao. No nie, nie było tak wcześnie. Ała!
Co, co ci znowu? O jakie kakao ci chodzi?
Nie, nic, ale mówię, że po prostu coś za szybko wybiegnie.
Weź. Dawaj jeszcze trzysta trzydzieści metrów.
No ja mam dwieście pięćdziesiąt.
No co ty robisz w ogóle?
Biegnę.
To ja też będę wielki.
Gdzie ty jesteś, trollu?
Uwaga, jedzenia nie mam. Mam, mam dwa chleby przy sobie tylko.
A mi się świat nie ładuje trosz, troszeczkę. Jeszcze deszcz pada, weź ten deszcz wyłącz.
No chyba ty.
No wyłącz go.
Spadaj.
Ja komendy nie znam.
<laughs> Ty właśnie najlepiej znasz. On to cały dzień cheatuje.
Tak. Co? Kom-
Nie no, tam nieraz sobie na, na czas albo na ten to zmienimy.
komendy. Uczę się na pamięć.
Toggle off down, czy jakoś tak.
Co?
<laughs> Toggle down off.
Downfall. Fall.
Toggle down off.
To wygląda jak wulkan.
O, piorun.
Ej, piorun sieknął.
Skąd wiedziałeś?
Ktoś drzwiami trzasnął.
Tu u ciebie za ścianą wszystko słychać.
Tak, tu u ciebie.
Tu u ciebie, przecież u mnie jest cicho.
Chodzą, tłuczą się, po, po, po chińsku gadają.
Tak. Tu u ciebie jakiś, nie wiem, Azjaci.
Krzyczą w nocy, kurde.
O, siema.
Piszczą. Siema ci dam siema zaraz to
U ciebie katują koty. No chodź tu. No nie strzelaj, bo cię strzelę.
No przecież się nie strzelam.
<laughs> Trafić nie umiem, co za biedak.
No tak. Nie wiem jak to leci. No nie skręcaj.
No co?
<laughs> Jaki cham. No prawie za daleko, czy za blisko. No trollu.
Jakich...
No.
No weź ogarnij się.
No nie ma już, nie ma, nie trafiłem ci jeszcze nawet.
Bo ty nie umiesz strzelać nawet. Odbiję.
Tak.
Tak.
To leci za daleko czy za blisko?
W ogóle nigdzie nie leci.
Prawie dostał.
<laughs> Odbiło się. Ale weź, bo mam dwa serca łupku.
Ahaha. Ostatni strzał dostał.
Czym to tak czerwone w ogóle jest?
No bo to jest taka coś... Nie, to nie jest wełna.
A, no to wiem już o co ci chodzi.
Są skały, coś like... Like a volcano.
Właśnie to wulkan gdzieś jest, ale...
Gdzieś jest, ale au, au.
Aha, jeszcze dla, dlaczego nie było tak długo odcinków, a ludzie się pytali.
Długo, długo nie było?
Wchodziłem na serwa i ludzie się pytali.
No to im wytłumacz.
No to twoja wina.
Co moja? Subcia wina.
Wszystko jego.
Zaraz będzie jeszcze następny odcinek przecież.
Wszystko twoja wina.
Potem...
No ale nie z tego przecież.
O. O, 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 o. Dobra, jesteśmy z powrotem.
Lecimy
Ty, a tą dziurę, z...
Mnie nie ma jeszcze.
te, te schody dokończyliśmy, nie?
Ja dokończyłem.
No, to, tam, o.
E, no i wiało mi zbroję i się cieszył.
Żeś tak ją dokończył, że to pożal się Boże.
No to...
Bo to ty... Ja to tylko ten, żeby było w ogóle przejście drugie.
Ja równo zrobiłem, a ten tutaj coś wymyśleliśmy, ale jeszcze nic nie ma.
A jeszcze będę... Jeszcze równo robi.
I tu teraz po schodkach będę zapierdzielać dwa dni.
Właśnie. <laughs> Nie moja wina.
Trzeba poczekajcie, ja jeszcze tu robiłem, ja pokażę, w którym momencie Supcio zaczął budować schody.
Ja nie budowałem, ja powiedziałem, że to, to by już się, ale, ale to by już się nie, to by już się nie chciało ten robić po prostu.
A popatrzcie, tu już Supcio zaczął, tu majsterkować. Nie, bo już nie miałem kilów, mi się kończył. Tu była moja, tu moja granica.
Tak, tak.
A patrzcie, jak tu Supcio zrobił schodek.
Najlepiej, oczywiście, najlepiej kilofem, oczywiście.
O, tu, nie, tu już nie ma równo, bo patrzcie, ja robiłem...
W ogóle robiliśmy to na live, to w sensie.
Ja robiłem na trzy kratki słupek. A Supciowi nagle na cztery kratki słupek się tak chciało robić.
No co? <laughs> Musiałem ci trochę tak się...
I nic nierówno. A tu chyba na pięć aż podjechał. Nie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. O Jezus Maria.
Jesteś taki... Ale ja to musiałem dopasować. Co na cztery wszystko jest.
Sześć kratek zrobiłeś, potem pięć znowu.
Tu na trzy.
<laughs> Potem, potem cztery.
<laughs> Trzy. Trzy. Dalej.
Tak, trzy, tam sześć chyba. O to co już, bo tu już w ogóle.
Co? To sobie zrób lepszy.
Nie wiadomo co tu.
Dobra, chodź, pokażemy Diamonds. A nie, to nie trzeba.
No i to za dużo tych diamentów. Pomyślał, że je zcheatowaliśmy jeszcze.
A nie cheatowaliśmy, bo zaraz wam pokażemy, jakim sposobem to robiliśmy.
A masz ten kilof chociaż?
Mam. Patrzcie, chodź tu, otwórz.
Sam ci otworzyć.
My nie cheatujemy, bo jak się cheatuje, to w ogóle nie ma sensu gry i się szybko nudzi gra.
No właśnie, patrzcie ile diamentów.
Patrzcie, a wy, chodź, patrzcie.
A my nie cheatowaliśmy, tylko poszliśmy na godzinę do jaskini gdzieś.
Pokazywałem. Do jaskini, patrz, chodź tu.
Tu stoję, no.
Fuck, wejdź, bo się wciąłem w coś, w ciebie chyba.
No stoję, patrzę. No i co, kopiesz, no i co?
No patrz, no nie mogę, a fuck, nie mogę ten, bo... Zacinam się w czymś, lol.
Co on robi?
No zacinam się w czymś, nic nie widzę, no.
Co on ćwiczy?
<laughs> Weź, bo się zaciąłem w czymś.
Co on patrzy w ogóle tu?
No weź, bo ogarnij.
No dobrze, już masz. <laughs>
<laughs>
Chciałem cię popchnąć. Mogłem z ręki uderzyć.
No co ty nie powiesz?
Ale bynajmniej cię odcięło.
Tak, no. Wiesz co, już cię nikt nie lubi. Dawaj mi moje
Od, odcięło cię chociaż, no. Ej, tu drzewko. Ej, tu leży to wszystko, na górze.
Moje itemy dawaj.
Ja twojego, co ja mam twoje?
No wiem.
Drzewko mam twoje i drugie nawet.
Nie chcę twoich drzewek. Chodź tu, patrzcie.
No patrzę, no.
Patrz. No i robiliśmy po prostu, to tak szybko szło. No i były diamenty. Oczywiście w jaskini to robiliśmy na jedenastym poziomie.
No i mieliśmy jeszcze kilof z fortunem.
No właśnie, mieliśmy kilof z fortuny. Ten też jest fortuna.
A w tych tam, tych nie wioskach, czemu, co tam się stało w ogóle?
Nie ma. Jest. Czyli ze szczęściem. Jak ktoś nie wie, co to fortuna albo szczęście, no to jak jest ruda diamentu na przykład, to zamiast jednego z jednego rudy może wypaść na przykład trzy albo tam ileś.
Nie, bo tam w tym dungeonie, tam pod ziemią takie są te kwadratowe.
Ale no jest jeszcze, no co tam widzieliście,
Tam, tam są kubki po cztery różne rzeczy, miedzi czy czegoś, żelazo.
właśnie widzieliście na przykład w tym odcinku tam właśnie albo miedź widzieliście, albo widzieliście żelazo, złoto, a to tam później dwa razy albo trzy chyba diamenty trafiliśmy.
Żelazo. No na najniższym piętrze jest, jest kwadrat.
No i nieraz po skrzynkach tam jakieś by, były.
Ile tam jest? Czekaj, tam jest trzy diamenty.
Tamten obsydian już, już
Cztery. No tam jest pięć diamentów na kupce, a W pok-, czyli w pokoju jest dwadzieścia diamentów. No i fortunem to kopaliśmy. I tak dużo znaleźliśmy tego.
Chodź jeszcze, chodź jeszcze na dół.
Po co?
No zobacz.
Ja się boję tu schodzić.
Nie, znaczy...
No coś mi wyskoczy będzie.
Idziemy do naszej ekspiarki. Lepiej za mną blisko nie idź.
A, czyż byliśmy tam? Co mówisz?
No wiem. A pokażemy, ile mamy łuków nieużytych.
A, no. Próbowaliśmy jakieś łuki ciekawe zrobić. A że mamy dużo nitek, to sobie łuki tworzyliśmy.
Właśnie, właśnie nitek to ten. To do nitek możemy zrobić ten.
Wow, au! Kurde.
Yy, wełnę i z wełny jakiś domek czy coś.
Tam z wełn, tu pada cały czas. Tam śnieg.
Pada śnieg.
Pokazywaliśmy w ogóle ten spawner nasz?
No, wtedy pamiętam, Robin. No, nie będę już mówił.
Nie pamiętam właśnie, czym pokazywaliśmy. Mi się zdaje, że nie.
Robin!
Ale zobaczę w odcinku poprzednim.
To dziwny pies, Boże.
Ale chyba nie pokazywaliśmy.
Pokazywaliśmy, chłopie.
A iść pokazać, jak zrobiłem go, czy nie? Czy na górze jak to wygląda?
Gdzie to jest?
No tu.
Zgubiłem się.
Gdzie on jest? No ty jesteś pode mną. Czy nade mną?
Dobra, wryję się w ziemię.
Nie! Popsujesz wszystko.
O, fuck.
No patrzcie sobie.
Wciąłem się.
Ciupacie, ciupacie i tu robicie. Gdzie, gdzie wpadłeś?
Ej, wciąłem się, czekaj. Znowu tam. Ej, patrz, pokazaj w skrzynkach?
Co on robi? No patrzcie, o. Co za łuki tu.
A co daje?
Co daje? A to z bossa.
To.
Co z lalem.
Um, a co to daje?
Lalem.
Tu też.
Pochodziłem i... Ej, ścięło mnie. A, lag.
No to co ja ci mówię?
A, ścięło, a tam co jest? A.
<laughs> Nie wiem, jak się...
A, ła, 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 ła.
Shuri, shiri, shuri.
Szu, szu, shuriken.
Shuriken!
<laughs> Siu, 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 siuśki, no. Chciałem powiedzieć.
Shuriken.
Subciowi tylko siuśki w głowie.
To ty tak powiedziałeś przecież.
Małe dzieci. <laughs> Subcio lubi małe dzieci. I co ty mnie tu? Mój exp. Patrzcie, stajecie i expa dostajecie.
Ja lubię, ja lubię, ty kochasz.
No Bibi.
Nie?
Bibi. Ja zaraz pokażę, ile spawnerów ja tam zrobiłem. Czy, czy, no.
Odejdź stąd, no bo... No nie bij mnie!
No ty mnie uderzyłeś.
No chyba ty.
Zbroi jeszcze nie masz, oj. No. Ja idę pokazać im, ile spawnerów tam dałem.
Daj jeść. Daj jeść.
Pokażę wam dobry patent na dobry mob spawner. Poradnika nie będzie, ale możecie przypatrzyć się. Czekajcie.
No ale powiedz chociaż czym to zrobiłeś, a nie?
Weź! Jakby się przydało peaceful jakiś włączyć, albo odsłonić tu coś.
Mo... A pismu będzie
Jak czy czym zrobiłem?
portalem moc.
No portal, no teraz portal usunęliśmy moda na chwilę, bo...
Bo wgrywaliśmy właśnie ten prehist. No chłopie!
Co ty robisz? No ja kopię tu trzy na trzy, a ten mi tu stoi.
Co on robi? Nie, najlepiej, mnie to zawsze można ten.
Co za łupek. No naprawdę.
A, weź się up, u, upnij się lepiej.
Poczekaj, bo on... on... No patrzcie, macie tu kwadrat taki.
Gdzie ty jest?
Tam jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. dziesięć na dziesięć jest kwadrat. Jak w narożniku się wyleje wodę. No, łupku! <laughs> Spadaj! Jaki cham!
Masz szczęście, że nie gram.
Jaki bezczelny mi chciał wepchnąć tam. Ja nie wiem, nie, spadaj! Ty, bo ja nie wiem, czy ja, czy ja tą wodę wlałem.
No i no.
Tam. Czekaj, jest... No, spadaj no! Jaki cham!
No idź w... no.
Nie chcę tam iść, bo spadnę w dół i będzie po mnie.
Kogo to obchodzi?
<laughs> Co ty robisz? Czekaj, bo ja nie widzę, jak tą wodę wlałem.
Dobra, no mów. No dobrze. No ja nic ci nie robię.
No ja muszę tutaj spaść, o tu gdzieś. No, no bo nie, ja. Ja pójdę swoim sposobem. Tu gdzieś.
Ej, kilofa w ogóle straciliśmy. <laughs> Tego szybko.
Au!
O, o.
No co ty robisz, człowieku? Musiał...
<laughs> Teraz.
Ała, no człowieku, ej, bo on tu mi szedł.
Ej, no idź.
To nie bij mnie może, co? Ja nie będę bić, bo cię mieczem hitnę.
Czemu? Dobra, zabij, tak nic nie mam.
Czekaj, ja tu... Au.
Oczywiście, mi to no oczywiście. Dobra.
No chciałeś, to masz.
A więc dzięki, dzięki za oglądanie kolejnego, kolejnego odcinka.
Ja im pokażę, właśnie. dziesięć na dziesięć i wodę wylewacie. I robicie kwadrat na środku dwa na dwa i wtedy tak fajnie woda ich je wdupcha.
Co?
Nie wiem, wyjść bym chciał stąd, poprosiłbym jakoś.
Sam jesteś kwadrat. No i to ja będę zakończenie robił. No i jak wam się spodobało, to kliknijcie łapkę w górę, jeżeli możecie. Do, dodajcie do ulubionych, jak tam mocno się spodobało.
Ej, on tu wyszedł.
Coś tam, coś tam.
No fuck.
No i jeżeli chcecie być na, na bieżąco, cicho!
No patrzcie, widzicie, macie tu... Macie tu dwa na dwa.
Żegnam się.
Macie dwa na dwa i on akurat, patrzcie, jak spadają sobie. To mnie nawet nie spycha, ja go zabiję.
No, a więc cicho, ja się żegnam, a ty mi przerywasz jakieś...
No ja pokazuję tu, poradnik robię. <laughs> Jak zrobić prosty.
Radnik kropka p l. Jak zrobić prosty mob spawner z tylko szesnastu mob spawnerów?
No a te spawnery portalem przynosiłem.
Pierwsze co... Cicho!
Dobra, dziękujemy, do widzenia.
Pierwsze co, dziękuję za oglądanie pierwszego, nie, trzeciego odcinka.
Czekajcie, przyciszę go trochę.
<coughs> Udusiłem się. No dobra, już.
Już?
No nie, nie. No.
Powiedz coś.
No mówię.
Czemu mówisz?
Bo śpiewam. Piękny dzień.
Dobra, to do zobaczenia.
Dzięki, narka.
O, bum dajada.
Bundiada, ty chłopie.
Bum dajada.
Bundiada.
Nie, bo buny jara.
Bun, baniera.